Moja postać nazywa się Renata, jest matką Kacpra. Pojawia się tutaj w momencie, kiedy on postanawia związać się z, ze swoją dziewczyną, która jest Ukrainką. No i pojawiam się po to, żeby zareagować na ten związek, który oczywiście mi się bardzo nie podoba. To na pewno nie będzie ciepła kobieta i, i, i urocza, i miła. Bardzo energiczna, bardzo zdecydowana, no i niezwykle toksycznie zakochana w swoim synu. Renata myśli o, o tym, że Olga tak naprawdę chce wykorzystać jej syna i najbardziej się boi tego, że ona chce jego pieniędzy oraz y, bierze z nim ślub tylko dlatego, że chciała, chce mieć paszport unijny. Y, I mnie się wydaje, że tą taką chorą trochę miłością y, y, gdzieś y, stara się zniszczyć ten związek y, i stara się odsunąć y, Olgę od swojego syna, między innymi y, z obawy, moim zdaniem, o, o, o jego <laughs> dalsze życie. Więc ja uwielbiam grać negatywne postaci i gdybym tylko mogła, to bym tylko takie <laughs> rzeczy grała, gdyby mi tylko proponowali. Zawsze taka charakterystyczna postać jest ciekawszym materiałem do grania. Na planie jest bardzo miło, ale to nie jest komplement, tylko, bo miło może być oznaczać nieprofesjonalnie, a miło tu w tym przypadku oznacza niezwykłą profesjonalność i jednocześnie z takim fajnym tworzeniem. Bardzo lubię pracować z Kubą Miszczakiem i to jest bardzo fajna energia. No i z tymi młodymi ludźmi, którzy są bardzo utalentowani, więc jak będę mogła, to będę tu przyjeżdżała. Pozdrawiam wszystkich widzów, którzy postanowią oglądać galerię, w której pojawię się już niedługo.